Wibracja dnia na piątek dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to ósemka, trójka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to jedenastka z dziewiątką i wibracja docelowa to jedenastka w księżycu rosnącym. I dziś, szanowni państwo, troszeczkę bardziej bym się przyglądał wszelkiego rodzaju doradcom, którzy chcą się wtrącać w wasze sprawy. Więc jeżeli ktoś chce się wtrącać do waszego partnerstwa, małżeństwa, et cetera, to troszeczkę bym na to, powiedzmy, patrzył z przymrużeniem oka. Gdyby ktoś wam chciał udzielać nie wiadomo jakich tam, powiedzmy, rad, to bym tutaj, powiedzmy, zwrócił uwagę, czy aby na pewno ta osoba jest konsekwentna do tego, żeby tutaj, powiedzmy, czy to osobiście, czy to biznesowo, czy to zawodowo, czy jakkolwiek inaczej nam doradzać, gdyż ponieważ dzisiaj, powiedzmy, takich fałszywych specjalistów albo tutaj, powiedzmy, podobnej maści naturszczyków może być cała masa, którzy wiedzą lepiej od nas, jak my mamy żyć. I za to mądrość trzymam kciuki, a niech się dobre rzeczy dzieją. I jednocześnie przypominam Państwu, że na naszej stronie dobra wróżba kropka p l można zamówić indywidualne konsultacje, czy to dla siebie, czy to dla kogoś dobre, czy to dla kogoś bliskiego. Tak więc dobra wróżba kropka p l. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.